Witam bardzo serdecznie! Dzisiaj pokażę wam cztery gry z katalogu PlayStation Plus, w które warto zagrać. Pierwsza produkcja to dobrze znany Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jest to fabularna gra akcji zawierająca elementy strzelanek pierwszoosobowych, w której gracz wciela się w najemnika V, próbującego odnaleźć swoje miejsce w brutalnym, cybernetycznym społeczeństwie. Drugi tytuł to Bloodborne. Jest to brutalna gra akcji osadzona w ponurym gotyckim świecie, gdzie jako łowca stawiamy czoła potworom, odkrywając mroczne sekrety przeklętego miasta. Trzecia produkcja to Detroit Become Human, czyli interaktywna gra fabularna, w której gracz kieruje losami trzech androidów walczących o wolność i tożsamość. Ostatni tytuł to Doom Eternal. Jest to intensywna strzelanka z perspektywy pierwszej osoby, w której jako Doom Slayer brutalnie eliminujemy hordy demonów. Jeśli filmik się Tobie spodobał, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, ponieważ to bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału YouTube. Z góry dziękuję.